Nurkowanie głębinowe to chyba jedna z najfajniejszych prac na świecie. Przemierzają oni wodniste głębiny naszego świata i odkrywają przeróżne tajemnice. Niektóre rzeczy, jakie znajdują, są naprawdę dziwaczne. W dzisiejszym odcinku przedstawimy wam kilka z nich. Zapraszam do oglądania. Silniki Apollo 11. Kiedy mówi się o podwodnych skarbach, zwykle na myśl przychodzą jakieś zatopione statki wypełnione skrzyniami ze złotem. Ale czy kiedykolwiek pomyślelibyście o statku kosmicznym leżącym na dnie oceanu? Założyciel Amazona, a zarazem miliarder Jeff Bezos wpadł na taki właśnie pomysł. W 2012 roku Bezos przypomniał sobie o misji kosmicznej Apollo 11 z 1969 roku. Kiedy rakieta wystartowała z Ziemi, statek kosmiczny Saturn V używał 5 silników F-1 do przebicia się przez atmosferę. Niestety, zaledwie po kilku minutach spadł prosto do Oceanu Atlantyckiego. Uważano, że statku nigdy nie uda się już odnaleźć. Jak się okazało, pieniądze potrafią czynić cuda. Bezos wpadł na pomysł, aby zlokalizować ten wrak i wydobyć go na powierzchnię. Zespół miliardera użył najnowocześniejszego sonaru głębinowego, aby go zlokalizować. To, co udało im się znaleźć ponad 4 km pod powierzchnią wody, zostało opisane przez Bezosa jako podwodna kraina czarów. Ten piękny materiał filmowy z wydobycia z głębin morskich przypomina samą misję kosmiczną. Pośród czerni głębin morskich udało się odnaleźć i odzyskać wystarczająco dużo części silnika, aby w pełni odbudować dwa silniki F-1. NASA nadal jest właścicielem części z nich, ale przekazali jeden z silników do Narodowego Muzeum Lotnictwa i Przestrzeni Kosmicznej Smithsonian w Waszyngtonie. Wielka ryba. Na tym zdjęciu możemy zobaczyć coś naprawdę przerażającego. Ryba, o której tu mowa, nazywa się granik wielki i jak sama nazwa wskazuje, jest dość sporych rozmiarów. To, co widać na zdjęciu, musi być chyba największym na świecie przedstawicielem tego gatunku. Fotografia ta została zrobiona przez nurka w Indonezji. Twierdził on, że usta tej ryby były szerokie jak jakaś jaskinia. To naprawdę przerażające. Nurkowi udało się zrobić zdjęcie czegoś, czego nikt nie miał chyba zobaczyć. Trzeba przyznać, że mężczyzna ten wykazał się dość dużą odwagą, że nie uciekł stamtąd natychmiast, tylko zatrzymał się, by zrobić to zdjęcie. Dajcie w komentarzach znać, co sądzicie o jego znalezisku. Zagubione miasto.
W archeologii podwodnej przez lata istniała legenda o zaginionym mieście Tonis Heraklion. Był to jeden z największych portów w Egipcie, kontrolujący cały handel już w czasach faraonów. Rzekomo został zniszczony przez liczne fale tsunami, trzęsienia ziemi i podnoszący się poziom mórz. Miasto ostatecznie zatonęło w głębinach Morza Śródziemnego ponad 2000 lat temu. Francuski archeolog Frank Gaudio poświęcił swoje życie na odnalezienie tego zaginionego miasta. Po latach przeszukiwania Morza Śródziemnego, przeczesując rozległy obszar u wybrzeży Egiptu, w końcu ujrzał jakąś gigantyczną twarz wyłaniającą się z ciemnych wód. Gaudio tym samym w końcu odkrył zaginione miasto Tonis Heraklion. Było ono całkowicie zanurzone, 6,5 km od wybrzeża Aleksandrii. To, co tam napotkał, było czymś więcej niż skarbem. Pod wodą, oprócz samych ruin miasta, znalazł on 64 statki, 700 skrzyń ze złotem i masę wielgachnych posągów. Najbardziej zdumiewającym znaleziskiem była masywna świątynia boga Amun-Garib. Miasto zostało zbudowane wokół świątyni z krzyżującą się siecią kanałów w podobny sposób jak znana nam dzisiaj Wenecja. Samolot F4U Corsair. To, co jest katastrofą jednego człowieka, może stać się prawdziwym rajem dla dzikich zwierząt. W tym przypadku około 35 metrów pod powierzchnią morza w Oahu na Hawajach znajduje się samolot, który jest domem dla wielu podwodnych stworzeń. Jest to też wspaniałe miejsce do nurkowania. Podczas II wojny światowej w trakcie standardowej misji samolotami F4U Corsair zabrakło paliwa tuż przy południowo-wschodnim wybrzeżu Oahu. Pilot nie miał innego wyjścia, jak tylko podnieść koła i podprowadzić samolot do lądowania na miękkiej wodzie. Nieuszkodzony, ale niestety niepływający samolot z wdziękiem opadł na dno oceanu. Pilota uratowała jego kamizelka ratunkowa. Kilkadziesiąt lat później wrak samolotu o długości 10 metrów stał się słynnym miejscem nurkowym, dostępnym tylko z łodzi i dla profesjonalnych nurków. Leżąc tak głęboko, z ostrymi prądami, przyciągał przez lata liczne kolonie koralowców, ryb, żółwi i węgorzy. Kręgi w zbożu. Wszyscy słyszeliśmy o kręgach na polach i teoriach, że rzekomo zrobili je kosmici. Jak się okazuje, coś takiego działo się również pod wodą. W 2012 roku zaczęła krążyć pewna historia o podwodnych kręgach zbożowych. Japoński fotograf Yogi Ukara odkrył te piękne wzory podczas nurkowania na południowym krańcu Japonii w pobliżu Amami Oshima.
Yogi był zafascynowany tymi falującymi, geometrycznymi wzorami piasku, mierzącymi prawie 182 cm średnicy i położonymi niemal 24 metry poniżej poziomu morza. Yogi był tak zaintrygowany, że zdecydował się wrócić w to miejsce z ekipą telewizyjną, by dalej zbadać sprawę. Dzięki podwodnym kamerom odkryto jednak, że artystą nie był kosmita, ale urocza mała rybka rozdymkowata. Obserwując małego twórcę, który niestrudzenie pływa tam i z powrotem, dzień i noc, wszyscy zdali sobie sprawę, że to właśnie on jest autorem tych kręgów. Ryba brała nawet małe muszle i rozbijała je przed wyłożeniem wewnętrznych rowków jako dekoracji. Ale dlaczego stworzenie to tak się zachowywało? Najwyraźniej samice tego gatunku są przyciągane przez takie kręgi, więc przychodzą tam, aby kopulować i składać jaja. Gigantyczna meduza. Często nurkowanie może przynieść nam najwspanialsze widoki natury. Kiedy nurkowie Dan Abbott i Lizzie Daly nurkowali u wybrzeży Wielkiej Brytanii, nie spodziewali się, że staną oko w oko z czymś takim. Tuż w pobliżu Falmouth w Kornwalii natknęli się na meduzę o wielkości dużej beczki. Ta masywna meduza, wyglądająca jak spadochron, sunęła elegancko niczym ogromny, przezroczysty grzyb w mętnej wodzie. Kontrast między zwierzęciem a człowiekiem jest niesamowity. Dan i Lizzie podróżowali po Wyspach Brytyjskich w ramach Tygodnia Dzikiego Oceanu, aby pokazać, że niesamowita przyroda jest wszędzie, nie tylko w egzotycznych miejscach. Z pewnością mieli dużo szczęścia, że natrafili na to znalezisko. Lizzie powiedziała, że to największa meduza, jaką kiedykolwiek widziała i w porównaniu do niej była ogromna. Ta duża meduza beczkowata mogła ważyć nawet do 35 kg. Podwodna rzeka. W tym niezwykłym miejscu w Meksyku odkryto coś, co dosłownie można nazwać zderzeniem dwóch różnych światów. Zaledwie 15 minut od Tulum na półwyspie Yucatan znajduje się to jedno z najbardziej niesamowitych miejsc do nurkowania. Jest to podwodna, słodkowodna rzeka, która płynie 54 metry pod powierzchnią oceanu. Ale jak to jest możliwe? W rzeczywistości słodka woda faktycznie może istnieć w słonej wodzie. Jest to zjawisko tworzone przez warstwę wodorosiarczanu, która oddziela wodę słodką od słonej. Tworzy to magiczną warstwę chmur zwaną halocline. Jest to naturalne zapadlisko powstałe w momencie, gdy woda gruntowa została odsłonięta przez zapadające się wapienne podłoże skalne prawie 6,5 tysiąca lat temu. Rezultat jest naprawdę niesamowity. Pod wodą w tym miejscu znajduje się też wiele powalonych drzew i brzegów, zupełnie jak przy prawdziwej rzece. Co więcej, miejsce to było kiedyś używane przez Majów do składania ofiar. Zdecydowanie jest to obowiązkowy punkt dla każdego profesjonalnego nurka.
Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych odcinkach. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już niebawem. Cześć!